Cześć. To już przedostatnia część mojej kolekcji telefonów. Zapraszam do oglądania. Pierwszym telefonem jest Telecline. Nie wiem, jaki model. Jak wiecie, to piszcie w komentarzach. Ono działa. Muszę ustawić osobiste ustawienia, poczekajcie. Ustawiłem osobiste ustawienia. Ten telefon jest mediatkiem. Ten telefon jest ładny, wygląda jak nówka i działa bez problemu. Kolejny telefon jest MyPhone 6300. No wiadomo, jak jest z MyPhone'ami, z iPhone'ami. Trzeba używać oryginalnej ładowarki, a ja ładowarki do MyPhone'ów nie mam. Ale no tak wygląda i nie wiem, czy ono działa. Ale ma baterię. Ale jeszcze nie testowałem, bo w MyPhone'ach trzeba używać oryginalnej ładowarki niestety. Kolejnym telefonem jest Maxcom MM462BB. Ono działa. Tylko teraz wam coś powiem. Uruchamia się. Pojawia się tu tapeta, godzina i dzień. I tylko jest taki problem. Nie wiem, jak uruchomić menu. Bo jak tak kliknę, to się pojawiają kontakty. Jak są kontakty, daję w górę, to się wychodzi. Jak się daje, to tu się pisze numer telefonu. I tak to się robi. A no telefon ładnie wygląda. No i nie posiada polskiego menu, bo ma tylko angielskie menu. Ale chyba można zmienić. Tylko że nie wiem, jak to zrobić, bo już wam mówiłem, jak tak zrobię, to wchodzę w kontakty, a jak w tu, to w numer telefonu, to wpisanie numeru telefonu.
No i co powiedzieć. Kolejny telefon jest Siemens CX75. No jak wkładam do ładowarki, to ono nie chce się uruchomić. Nie wiem, czy bateria jest w dobrym stanie, bo zaraz zobaczycie. Tak wygląda ta bateria, ona jest tu porysowana i nie wiem, czy ten telefon działa. Bo jak mam włożoną ładowarkę, to ona nie chce się uruchomić. I szkoda. Telefon wygląda elegancko i ma trochę porysowaną baterię. Kolejny telefon jest Nokia 130. Taka sama sytuacja jak w poprzednim telefonie. Jest włożona ładowarka i ono nie reaguje na ładowanie. Ale ma baterię i no, ten telefon ładnie wygląda i pięknie, i szkoda tego jest to, że jak jest włożona ładowarka, ma baterię, jest włożona ładowarka i nie reaguje na ładowanie. Nie wiem, co się stało. Przedostatnim telefon jest Nokia 206. Taka sama sytuacja jak z poprzednią Nokią. Jest w tym telefonie bateria, jest podłączona ładowarka i ona też nie reaguje na ładowanie. A no, telefon wygląda elegancko. Miałem też taką drugą Nokię 206, ale w kolorze białym. A co się stało? Dowiecie się w następnym odcinku. Ostatni telefon jest Nokia E51. Ono działa. Poczekajcie. Włączyłem Nokię. Jest brandowana w sieci Era, obecnie w T-Mobile'u.
Poczekajcie. Wyłączyłem Nokię, bo ma uszkodzony włącznik. Jest ciężko wyłączyć. No i też miałem taką drugą Nokię 51, a co się stało, dowiecie się w następnym odcinku. Dobra. To by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i napiszcie w komentarzu, czy wam się film spodobał. Jeszcze napiszcie w komentarzu, czy znacie ten model do Selectline. Cześć.